A teraz można rzeczy tu. Oddech do oddechu, pierś do pleców. Kocham, jak to łatwo powiedzieć. Kocham, to nie pytać o nic. Bo miłość jest niepokojem, nie zna gdy ukrywa się po Nagle świat się mieści w mych oczach. Już nie wiem, czy ciebie znam. Chwila kolorowe przeźrocze szybko zleciał. Kocham, jak to łatwo powiedzieć.
Matko i córko, nic nie widziałem, nie widziałem kto.
Ja jestem grzeczna.
No jeszcze pociągnęło.
Mam tu rączki.
Przyznaję, naprawdę się przyznaję.
On też ma tu rączki.
Ja mam rączki tu, nóżki mam tu.
Że na pewno uśmiech
Pamiętam tylko, że podeptali mi uszy. I numer kołnierzyka widziałem, i numer buta.
No i numer buta wzięli jako numer twojego konta i żeś nie zyskał.
Dokładnie.
Oj, działo. Jeden z zawodników próbował obłapiać bufetową, za co inny y, przerabiał mu uśmiech. Próbę powtarzano chyba cztery razy, nim osiągnięto zadowalający poziom uśmiechu. Pędzący wąż tancerzy przetoczył się po naszej drobniutkiej Asi, ale przeżyła i to jak? Obcałowano jej stopy, buty i chyba skarpety. Inni, spiesząc się do domu, wyszli z furtką.
Dzisiaj uczę sami.
A Sebastian pogiął prowadnicę siedzenia w maluchu. Ale ogólnie jest okej. Byli i tacy, co niestrudzenie tańczyli długo po wygaśnięciu ogniska.
Ale wiecie, jak wy fajnie wyglądaliście? My z Wikingiem tak. Myśleliśmy, że już nie może nikt być niższy od Aśki, a jednak znalazła, nie? I tak patrzymy, a my normalnie jak pajacyki na gumce. Meł, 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 meł po tym polu, a ja no nie, nie mogę. Ja mówię, nie wytrzymam. Normalnie podskakiwali. Odbijali się z miejsca i przenosili się w drugie.
Górę gdzieś, no tak żebym widział to.
Nie wiem, czy zobaczysz.
No, piękna ręka jest. Ręka jest piękna. Jedna i druga?
Odgrana w siatkę.
Jezu, kochany. No.
Odgrania w siatkę.
Tu było, tu było, tu gdzieś ugryzł. Tu znowu coś, tak? Dopiero będzie.
No.
Efekt tańca. Tak?
To znaczy zostałaś co, zwalcowana w tańcu?
Sześć osób na mnie runęło.
Jezus.
Przejechał walec, a to wszystko przez telewizor.
Przejechało po mnie sześć osób.
Jednym słowem widzą Państwo kobietę po przejściach.
Po przejściach.
Po przejściach sześciu osób, nie?
Jedyne piwo bezalkoholowe, naprawdę Bawaria.
Reklama!
Też piwo bardzo, bardzo alkoholowe.
Mama.
Lech Premium.
Wspaniałe piwo Strong. Słodkie.
Lech też, ale alkoholowe. Bardzo matne.
O siedemnastej głos syren przypomniał o największym zrywie niepodległościowym Armii Krajowej. Tragedia pod Rzeszowem, zginął trzydziestojednoletni spadochroniarz. W całej Polsce ogłoszono najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. Panorama, Krystyna Czubówna, witam Państwa. Dobry wieczór. W Polsce obowiązuje najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. W kilkunastu nadleśnictwach w kraju wprowadzono zakaz wstępu do lasów. Według leśników wilgotność ściółki jest katastrofalnie niska.
W nadleśnictwach Opolszczyzny obowiązuje trzeci, najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. Od soboty nie wolno wchodzić do lasu w nadleśnictwie Kędzierzyn-Koźle. Od jutra taki zakaz będzie najprawdopodobniej obowiązywał w całym województwie.
Ponieważ każde nieostrożne obchodzenie się z ogniem, a trudno upilnować wszystkich, może doprowadzić do tragedii.
W byłych województwach bydgoskim, toruńskim i włocławskim od początku lata wybuchło osiemdziesiąt pożarów. Do tej pory w województwie kujawsko-pomorskim straty spowodowane przez pożary upraw sięgają już kilkuset tysięcy złotych.
Serdecznie, straty w terenie, pozdrawia Sebastian Mikołajczyk, Telewizja Regionalna Toja. Proszę Państwa, mamy tutaj jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej. Mam kilka pytań przede wszystkim, jak to się stało, że znaleźli się panowie na imprezie organizowanej przez cibistów tutaj okolicznych oraz wielu, którzy zjechali z innych stron, z Łodzi, z, z okolic.
Myśmy zostali zaproszeni przez zarząd cybistów, żeby jednocześnie zabezpieczyć teren przed pożarem, no przed innymi niebezpiecznymi zdarzeniami, jakie grożą, wiadomo, gdzie się grupują ludzie. Tym bardziej, że to jest sporo las, koło las, e, trawy jest dość wyschnięte, suche, w każdym, w każdym momencie grozi zagrożenie, rzucenie jakiegoś niedopałka i powoduje bardzo duże i wielkie nieszczęście. My jako ochotnicy po to jesteśmy, żeby nie służyć nie tylko my, ale wszystkim ludziom, dlatego zabezpieczamy teren na prośbę organizatorów C B.
Gorąca prośba do wszystkich, jeżeli już jesteśmy w takim miejscu, żebyśmy się wystrzegali takich rzeczy jak właśnie rzucanie niedopałków, żebyśmy uważali na, na to, co robimy, bo e, później może to być okupione wieloma nieprzyjemnymi rzeczami, a tego chcielibyśmy uniknąć. Całemu zespołowi e, wozu strażackiego Ochotniczej Straży Pożarnej i z Mosina mówi dla Was Sebastian Mikołajczyk. Do zobaczenia.
Państwu za uwagę. Spotkamy się jutro o trzynastej. Do zobaczenia.